W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam fajny serwer jeden siedem dwa Minecraft. W nim są nowe craftingi. Taka, to jest strefa taka dla graczy. Tutaj też mogą lepsze rangi wchodzić, tylko mi trochę wcina. Tutaj na przykład jest taka, jakby to powiedzieć, skrzynia, no, z itami dla biednych. Tylko mam uchrypły głos, bo jestem trochę chory. To są też nowe craftingi. Trzeba napisać chest, craft. I to właśnie tak się prezentuje. Taka skrzynia i pomoc craft. I tutaj są jeszcze inni. Ta, ta Boy Farmer robi do samego końca bedrocka robi obsydian. To jest ułatwienie skrzynki kresy do zrobienia. To taka skrzynia tajemnicza, z której wypadają tajemnicze rzeczy, tylko trzeba mieć do niej klucz, a to spawnerka. To na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się prezentacja spodobała. Link będzie do I P w opisie. No to cześć.